Drodzy telewidzowie, tele Facebookowicze, <laughs> należałoby aktualnie powiedzieć dzisiaj. <laughs> No co?
<laughs> Nie śmiej się.
Chcę powiedzieć pewną ważną dla nas rzecz, najistotniejszą. Chcę powiedzieć o tym, co nami w głębi serc naszych trzech motywuje, jaka idea, dość wzniosła, może to być właśnie dla Państwa nowością, ale jednak mimo wszystko wzniosła idea tego, co tak naprawdę robimy, po co. Posłużę się tutaj, jako że bazujemy na źródłach, na archiwach, pewną książką, z której korzystamy bardzo często. Jest to książka, która zbierała właśnie folklor muzyczny dawny w latach trzydziestych. No i tu jest taki cytat, który mówi bardzo dobitnie o tym, o co nam chodzi. Proszę zamienić się w słuch. Pieśń rodzima jest tak samo jak mowa ojczysta nieodłączną częścią organizmu narodowego. Jej melodia wyrosła z gleby polskiej. Kiełkowała ona od wieków w duszy narodu, by wejść następnie w głąb rodzimej kultury muzycznej, nadać jej charakterystyczny ton i zabarwić ją właściwościami swej odrębności. Nie trzeba uzasadniać, jaką wartość dla kultury narodu ma pieśń ludowa. Pieśni, szczególnie te najdawniejsze, są nie tylko piękne, ale i wychowawczo najcenniejsze. Są to bowiem poetyckie świadectwa dzieciństwa narodu. Psychologowie twierdzą, że dusza dziecka bliska jest wzorca pierwotnych odczuć i wyobrażeń. Ona więc przyjmie najłatwiej zrodzone z marzeń i pragnień plemiennych dawne zabawy, mity i śpiewy. W starych obrzędach i pieśniach kryją się skarby niezniszczalne. Przyswojone w dzieciństwie przysposabiają one młodą wrażliwość do przyjęcia poezji narodowej i są naturalną, a bardziej skuteczną nauką patriotyzmu niż opowiastki o królach i bohaterach. Julian Przyboś.